Siemano szponciciele, dziś jesteśmy na nowej stronie, na kanale, czyli CaseStorm. Dzisiaj sobie tutaj oczywiście skrzyneczki różne pootwieramy, jakąś bitewkę strzelimy, jakieś kontrakty zrobimy i tak dalej. Zobaczymy, jak tutaj to po prostu wszystko wygląda. Oczywiście strona, jak i film tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, to możesz kliknąć w pierwszy link w opisie, albo sobie po prostu wejść na stronkę, kliknąć tutaj o i w tej liście to się rozwinie w kod promocyjny, wpisać kod Svert, bo otrzymasz 10% więcej przy doładowaniu i aż 1 dolara, czyli 3,70 na start, więc naprawdę dużo, dużo, więc sobie oczywiście korzystaj z kodziku, a my, ja nie przedłużam, lecimy tutaj potestować jakieś skrzyneczki. Stronka fajna, bo możecie też również, macie markecik również, macie skrzynki swoje możecie zrobić. No i co? No i ma fajne tryby, ja wam zaraz pokażę. Tung Sahur. Możecie otworzyć normalnie sobie skrzyneczkę, ale macie tryb Jokera, pyk. Wtedy ta skrzynka jest droższa, ale na przykład te szanse, o widzicie, tutaj jest na przykład 1,25% na takie glowsy, a bez trybu Jokera no 0,013, nie? Więc spoko. Na razie sobie otwórzmy tego Tung Sahura normalnie. No, gdyby był Gamma Doppler, to by było świetnie. No jest taka średniawka jak na razie. No, albo zostawmy na razie tryb Jokera. Jakąś taką jedną skrzynkę na trybie Jokera, może się poszczęści. Kto wie? Doleci do lorki? Nie doleci do lorki, ale jest Chrome Cannon. Chrome Cannon chyba nie jest złym dropem. Dobra. Zostawiam. To są w ogóle skrzynki eventowe chyba, no, bo są te punkty do eventu. W ogóle jak to event wygląda? Okej, no jest taki ranking jakby, że sobie wrzucacie te punkty za zajęte miejsce, potem otrzymujecie skina lub po prostu na przykład balans na stronę, to też spoko opcja. Zbrojownia, a czyli wrzucać, czyli na przykład mogę sobie wrzucić 780 i mi daje skina, git. No i tutaj ilość stormcoinsów, wprowadź ilość stormcoinsów, karta, aby odkryć swój skin. Okej, to też do przetestowania. Ale na razie te eventowe zostawiamy. Weźmy sobie Wave Hunter, jakaś tutaj skrzyneczka. W ogóle fajne mają grafiki, podobają mi się. O, to strasznie podbija ten Joker. Czekajcie, bo to jest Poseidon. Jest na przykład 0,005% na niego. Klikam tryb Jokera i jest kurwa 3% na niego, ty. Damn. Dobra, to jednego takiego Jokerka. Jakby Posejdonek... O, nie poleci Posejdonek. Brakło ambicji. Dobra, to może zostawmy na razie normalnie takie dwie, bez trybu Jokera sobie jeszcze otwórzmy. Podoba mi się, podoba mi się. Fajna taka przejrzysta strona.
Co mamy? Polecane. Shadow Strike. Co jest takim Shadow Strike'u na przykład za 11? Najlepsze dropy wszechczasów. Okej. Trybek Joker. Pyk. Oj, Neon Rider by był gitem. Hyper Beast raczej nie, bo widzę, że jest obdrapana, chyba że to jakiś StatTrak. No nie jest to niestety StatTrak. Damy temu Shadow Strike'owi szansę. No 6% na The Emperora za 4,5 kafla. Stary, to musi się udać. No się nie uda. Bo to chyba wyrównuje po prostu szanse, tak? No tak, no tak w miarę one, no patrzcie, wtedy są wszędzie, no wszystko jest taka sama jakby. Spoko, spoko. Oprócz tego, mamy coś takiego jak Savage. High Risk. High Risk to jest chyba 1%, tak? No, tak w okolicy. A jak wezmę tryb Jokera, to jest 480, jest 20% szans. No musisz, gościu. No jest nasz, kurde, Blue Sporcik. Dobra, opłacało się tego tryb Jokera kliknąć. Fajnie. Także zostawiam to i lecimy dalej, no bo tu chcemy jak najwięcej różnych typ skrzynek potestować. Armory, jakiś Graphic Collection. No jest ta AWP Krakał. Na razie otwórzmy sobie trzy normalne za 38 zł, a potem otworzymy sobie na trybie Jokera, tak żeby najpierw ją jakoś rozgrzać, a potem żeby po prostu naszpącić tutaj. Dobra. Za trzy skrzynki wtedy jest 500 zł. Na WP Krakał 6%. Jakieś Starcade'y. Nie wiem, czy to słychać, ale burza jest i może tam w tle może coś tam grzmieć. Starcade i... Dobra, jest Starcade, to jest dobry stan? 180, jeszcze atak Vector. No dobra, tutaj się aż tak nie poszczęściło. Mamy kolekcję. Kobel jest. Uuu. Ej, a będzie, jest Dragon Lora. Jaki, czekajcie, 120 zł normalnie. Tryb Jokera? O kurwa. <laughs> No co jest, nie? Jest 7% szans na AWP Dragon Lore wtedy. No ale to może na przyszłość zostawmy. Na razie sobie możemy tak z dwa koble otworzyć normalnie po prostu. <laughs> Kobel jak to kobel, no oczywiście takie skiny będą częste tutaj z niego wypadać. Partnerzy są 50 na 50, naprawdę masa skrzyń takich, skrzynki z CS-a. No i dobra. Także możemy jeszcze w sumie się cofnąć na chwilkę tutaj. Wziąć sobie... O, tu jeszcze tych, zapomniałem o nich. Baller. 367. Otwieramy jedną. Kumicho Dragon. I tryb Jokera. Dobra, stać nas na tryb Jokera. Kurde, 1%. Uhuhu. Spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy. Overtake'i. No, to nie są raczej najlepsze glovesy, jak na to, że na trybie Jokera. Weźmy wszystko to, co mamy. I pójdźmy na bitewkę. Chociaż mogłem kontrakt zrobić. No mogłem. No ale cóż, dobra. Pyk, dodaj skrzynki. I co my tu możemy sobie naszpącić? Sortowanie od najtańszych niech se leci. Dodajmy sobie... A ciekawe, czy się da tryb Jokera na bitwie wrzucić, żeby był. Dobra, M4 jakąś. Black Lotusa. Balerinę Cappuccinę. Self-Made'a. Jakieś kolekcje tutaj. Ile jeszcze? No to my tam mamy trochę, to możemy w sumie naszpącić. Vaporwave'a, Grindera, dwa, no i dwa, trzy bolery nawet możemy. A, to jest chyba limit skrzynek, tak? Dobra, tak to wygląda. No nie da się trybu Jokera załączyć na <laughs> bitwie, ale weźmy underdoga na dwie osoby, na spokojnie. Nie ma co szaleć. Wybierzmy sobie bot Smurfette. No i Smurfetka, no oby mnie nie rozjebała. A będzie cud miód. Dobra, no aha, no mój jest droższy, no. No cóż. Obu leci Black Lotusik, ale dla Smurfetki w lepszym stanie. Znaczy w lepszym, no w lepszym na underdogu, czyli gorszym. Dobra, to mała różnica jest, to jest do nadrobienia. Zobacz już, widzisz, 130 dropnął i już na prowadzeniu. Trzymaj to teraz, stary, tylko. 81 kolejny dropnął, dobrze. Co to jest? A, Zeno, jakiś tani skinek. Vaporwavik, a no i dla mnie leci, ile to kosztuje? Kurwa, 300.
Okej, będzie miał więcej. Przegoni mnie. Nie przegonił. Jeszcze stówę mu brakuje do mnie. No, Asimow jest droższy. No, troszeczkę. No, 99 zł. No, musisz więcej dropnąć. O, nie będzie miał więcej. Będzie! Wygrałem! <laughs> Dobra, wygrałem, tylko że nie jest to duży... No jest profit, <laughs> ale to jest profit ledwo, nawet nie, stówy. No ale wygrało się bitwę. Dobrze wróży, że bitwy wygrywamy. Oby tak częściej. Możemy sobie na szybko jeszcze jakąś tutaj jedną bitwę z takich mocniejszych skrzynek walnąć. Sortowanie od najtańszych. No i nie wiem, na bolery. 5 bolerów. Na tym razem standard. I też zostawię na dwóch. W następnych odcinkach będziemy robić tam na... No, bot no scope. Na 3 czy 4 osoby, ale na razie zostawiamy tak, żeby na spokojnie to poszło. Teraz zwykły tryb, czyli musimy mieć więcej od naszego przeciwnika. Po pierwszej skrzynce to dobrze nam nie wróży. Lepszy stan mam, tak? Tak, za 600 mam stan, dobra. Przegoniony, przegoniony. Oj, kosę dropi. Ty paruwo denta. Rękawiczki. 766 i na prowadzeniu. I tu już jest fajny proficik. Mamy to. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Bitewka oczywiście wygrana. Oczywiście nas tutaj jak się przegra bitwę, to i tak gwarantowana nagroda dla was trafia, czyli jakiś skinek, więc na spokojnie. Nie zostaniecie bez niczego totalnie. <laughs> Dobra, no i mamy bitwę. No i troszeczkę się nadrobiło. Spoko. Także ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że się spodobało. Oczywiście zapraszam tutaj na stronkę. Jak jesteś osobą pełnoletnią, nie zapominaj, by używać kodu promocyjnego Svert, bo masz 10% więcej przy doładowaniu i aż $1 na start, czyli 3,70. Także bardzo fajna opcja. I tyle ode mnie na dzisiaj. Słyszymy się w następnym odcinku i do usłyszenia. Cześć, czapa!